Irena Santor musiała zakazać sobie występów. Struny głosowe zostały nadużyte.
Comillas punto.
W wieku 90 lat, gdy większość artystów z jej pokolenia dawno wycofała się z blasku reflektorów, Irena Santor wciąż wybiera bezpośrednie spotkanie z publicznością poprzez muzykę, element, który towarzyszy jej przez niemal całe życie.
Decyzja o świętowaniu nowenta urodzin, seria koncertów ma nie tylko wymiar osobisty, ale jest gestem symbolicznym, to hołd dla widzów, którzy towarzyszyli JEJ przez pokolenia oraz dowód na nierozerwalna więź lacząca ja ze scena od ponad 70 lat.
Co szczególne, droga do statusu legendy wcale nie zaczęła się od pewności siebie czy solidnego wykształcenia muzycznego.
Przeciwnie, Irena Santor sama szczerze przyznała, że dołączając do Państwowego Zespołu Ludowego Pieśni i Tańca Mazowsze, wchodziła w świat dźwięków niemal jako nowicjuszka.
Niewiele wiedziałam o muzyce, wyznanie to dziś brzmi niemal niewiarygodnie.
W wywiadzie DLA magazynu Twój Styl Santor porównała tamten moment do przebudzenia. Nagle, jakby ktoś otworzył przede mną czarodziejskie drzwi.
Mazowsze było nie tylko miejscem występów, ale przede wszystkim jej pierwszą prawdziwą szkołą, gdzie systematycznie zgłębiała teorię muzyki, technikę wokalną i dyscyplinę sceniczną.
Kolejny wielki przelom nastąpił, gdy D w wieku 25 lat zdecydowała się opuścić Mazowsze. Był to wybór odważny i ryzykowny w czasach, gdy stabilizacja zawodowa była priorytetem.
Decyzja ta wynikała nie tylko z pragnienia artystycznej wolności, ale i z miłości.
Santor poznała i poślubiła Stanisława Santora, wybitnego skrzypka i koncertmistrza Orkiestry Polskiego Radia.
Dla niej był to moment szczerej konfrontacji z samą sobą.
Zrozumiałam, że nie mogę całe życie śpiewać w kółko kilku i cech samych piosenek. Wspominała, co brzmiało jak manifest potrzeby odnalezienia własnego, indywidualnego głosu poza ramami folkloru.
Cena tego wyboru była jednak wysoka.
Po odejściu z zespołu młode małżeństwo zostało w Warszawie z niemal niczym.
Nie mieli własnego mieszkania, żyli w prowizorycznych warunkach, przenosząc się z miejsca na miejsce przez 9 miesięcy.
Tylko dzięki zawodowemu autorytetowi Stanisława Santora Polskie Radio tymczasowo przydzieliło im lokum.
Ostatecznie otrzymali małe mieszkanie, jeden pokój z kuchnią, ale dla Ireny Santor był to owoc cierpliwości i wiary w wybraną drogę.
Ten czas niepewności stał się kluczowa próba, która zmusiła ja do bycia silniejsza, bardziej niezależna i postawienia wszystkiego na karierę solową.
Niedługo po tych trudnych dniach nadszedł moment przeznaczenia.
Talent Ireny Santor dostrzegł Władysław Szpilman, legendarny kompozytor, postać znana całemu światu jako symbol polskiej muzyki.
To on powierzył jej nagranie utworu Maleńki znak dla Polskiego Radia.
Dla młodej piosenkarki nie było to zwykle nagranie, ale pierwsza szansa na zaprezentowanie swojego głosu szerokiej publiczności poza strukturami Mazowsza.
Chwila, w której piosenka niespodziewanie popłynęła z miejskich megafonów, stała się niezapomnianym wspomnieniem.
Słysząc własny głos w przestrzeni publicznej, docierający do tysięcy ludzi, niemal nie mogła w to uwierzyć.
Myślałam, że śnie, wspominała.
To był punkt zwrotny. Z wokalistki, która odeszła z zespolu w nieznane, stała się solistka z uznaniem profesjonalistów i uwaga słuchaczy.
Był to skromny, lecz obiecujący początek drogi ku statusowi pierwszej damy polskiej piosenki.
Przez ponad 7 dekad obecności na estradzie Irena Santor zachowała pokorę rzadko spotykana u artystów tej rangi.
Mimo uwielbienia, nigdy nie stawiała się w roli mistrzyni narzucającej rady innym.
Nie smiem dawać rad, nie wiem wszystkiego.
Ja się wciąż uczę, wyznała kiedyś.
Te słowa odzwierciedlają JJ postrzeganie sztuki jako niekończącej się podróży.
To właśnie to podejście pozwoliło jej zachować świeżość, nawet po dziesiątkach lat pracy pod presją sławy.
Czas i ograniczenia organizmu są jednak czymś, czego żaden artysta nie uniknie.
Gdy struny głosowe zaczęły odczuwać skutki wieloletniego wysiłku, Irena Santor musiała podjąć jedną z najtrudniejszych decyzji – zawiesić śpiewanie na scenie.
Co ciekawe, w procesie refleksji nad własnymi ograniczeniami inspirację czerpała od artystów z zupełnie innego świata, muzyki rockowej.
Santor była pod wrażeniem zespołu Lady Pank i tego, jak wykorzystują nowoczesną technologię dźwiękową, by zachować siłę przekazu, chroniąc jednocześnie głos.
Zauważyła, że technika ewoluuje, podobnie jak człowiek.
Mimo to, po głębokim namyśle, wybrała absolutną uczciwość wobec siebie.
Irenko, twoje struny głosowe zostały nadużyte.
Nie można już występować, przyznała otwarcie, trzeźwo zamykając etap śpiewania na żywo.
Zaprzestanie śpiewania nie oznaczało jednak rozstania z muzyka.
Gdy głos nie mógł już sprostać rygorom estrady, Irena Santor odnalazła się w nowej roli opowiadaczki historii.
U boku poety i artysty Andrzeja Poniedzielskiego bierze udział w koncertach wspomnieniowych, gdzie muzyka przeplata się z narracją.
Santor nie tylko prezentuje utwory, ale dzieli się kulisami ich powstania i życiowymi historiami z nimi związanymi.
Spoglądając wstecz na swoją długa drogę, Irena Santor zdradziła swój sekret na długowieczność w prostym, lecz głębokim zdaniu. Żyję dzięki muzyce.
Dla niej każda chwila na scenie, nawet jeśli polega na opowiadaniu, słuchaniu znanych melodii czy odczuwaniu empatii widzów, wciąż